Siema, jestem Pakil, to jest kolejne wyzwanie dnia. Co w tym wyzwaniu trzeba zrobić? No to tak. Oskurować kurczaki. No to jesteśmy już w pierwszej lokalizacji, w której znajdują się kurczaki. No jak widzimy, pierwszego zaliczyło. Znajdujemy się tutaj, koło Emerald Ranch. Czasami respią się tu kurczaki, ale czasami jest z nimi problem. Więc poszukajmy następnej lokalizacji, jak chodzi o kurczaki. Jak widzimy, tutaj też się respią kurczaki, tylko musiałem zmienić sesję, bo niestety za pierwszym razem mi się nie zrespiły. Zależy właśnie od szczęścia, najlepiej zmienić po prostu sesję. No to jesteśmy koło Lagras, na bagnach w tym miejscu. No to jesteśmy w kolejnym miejscu, gdzie się respią kury. No jak widzimy, elegancko zaliczyło zadanie. Trzecia lokalizacja znajduje się w tym miejscu. Więc myślę, że pomogłem. Więc zapraszam na Discorda, link w opisie. Więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. I nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych wyzwań. Trzymajcie się. Cześć.